Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jestem na targu w Opatowie. No, na razie jeszcze nie wszyscy dopisali. Większość ludzi nie przyjechała ze względu na deszcz. A tu sprawdzimy tutaj, co, jakie gołąbki są. Tu jest przewaga orlików wysokolotnych. Czerwone, czarne na białych ogonach. Tas. Ile cenisz taką parkę do wzięcia? Taką chodzi o tych
Trzy dychy. Para. No to są młode, wszystko młode.
trzy dychy para.
No.
Proszę, orliki wysokolotne, wszystko młode z tego roku. Po 15 zł sztuka. Proszę bardzo. A tak zaprezentować naszym widzom jakiegoś można?
Ja wiem. Taki już podpiżony ten jest młody.
No. O. To w przedziałach 1 na 1, nie?
Tak.
A.
A jedno ciemne piórko ma tylko tak.
Jedno ciemno. A jak to się mówi? A ta lenta.
No, lenta.
No lenta to właśnie. To jest na białym ogonie, a teraz może czarnego na białym ogonie, czy z przerzutkami, jak to się mówi. One jakby teraz wyleciały, to nie pójdą do ciebie.
Nie, nie, nie.
O, to teraz byś przeczytał, bo tu widzę 3 na 2 i jeszcze ma czarne pióra po środku.
Młodziutkie. No takie. Ale to w środku będzie białe, bo końcówka biała to będzie białe.
Aha, to będzie białe na przyszły rok.
Po spiżeniu.
Aha. To wszystkie po 15 zł.
Ten będzie spiży się, będzie 1 na 1. Też będzie miał piórko czarne.
O.
Jedno.
I to wszystko po 15 zł, tak?
Młodziutkie. Po 15.
Fajnie. Dziękuję ślicznie, zapraszam do Opatowa. Tak. Dzień dobry, witam. Takie kurki to są z jajkiem?
No, przed jajkiem za miesiąc pójdą na podwórko, to wiadomo 2-3 tygodnie, bo to jest kurka podwórkowa z zagrody. Jajko u człowieka, u klienta, który weźmie, będzie niosło za około 2-3 tygodnie na pewno. Widać już grzebyki, to jest kurka 18-19 tygodni.
Jak to cenisz?
35 zł sztuka.
Sztuka.
35 zł sztuka. To jest większość towaru, to jest z podwórka. Prawie wszystko jest z podwórka. Ta kaczka dworka mieszana trochę ze staropolską z podwórka. I tu kaczka też mieszana, mulard z Pekinem, jeden Pekin z żółtym dziobem, to jest też podwórkowa kaczka.
Te białe. A. Pekin z żółtym dziobem. To tu, a już widzę, już widzę, już widzę, już widzę.
A to jest mulard oryginalny z plamkami.
Aha. Pekin z żółtym dziobem, a mular jest całkiem inny. Biało, biało tak na główkach mają takie czarne plamy. A jak cenowo to wygląda?
30 zł. To kaczka już jest 2-3 kilo kaczka, taka duża.
Tak, tak.
10 tygodni kaczka.
Zapraszamy do Opatowa.
Do Opatowa na targ.
Pierwszą i trzecią niedzielę. Dziękuję ślicznie.
To są pomorskie. Taka parka pomorskich 250 zł. To który? Biały, biały, biały.
Biały 70.
Biały 70. Pozostałe po 40.
Tak. 30, 40, no.
A kaczor?
80.
80 zł do wzięcia. Dziękuję bardzo.
40 zł.
40 zł taki strasę. A ten porciaty, bo ja też nie wiem, co to zaraz. To wygląda, jakby podętym było.
Nie wiem, to syna jest, polecił.
Aha. Po dwie dychy te pocztowe, a te rzeszowskie po 3 dychy. Gile i newki. Wszystko po 15 zł. I taki skuterek jest do sprzedania. 2300 za niego są. Mulemansy 5 dych. Pozostałe po dychu.
Pana? Czyli jak? Obiad po ile?
Kurki po 4 dychy.
Tak.
Króliki po 25. Ten to z tych czubatek.
To jest czubatka wielbłądzia.
To 4 dychy.
4 dychy.
I jeszcze jest mowa o negocjacji, czy to jest ostateczna?
Nie, no już nie. Nie, no nie, to już jest wyrośnięty kogutek, no to jeszcze co?
4 dychy, nie ma dyskusji. Dobra, to cena ostateczna, dziękuję. Tak, główne specjalisty od ślimaków, jak to się mówi.
Od wszystkiego.
Od wszystkiego, tak. Ile taka parka?
Pół stóweczki.
Pół stóweczki do wzięcia. Dalej mamy fajne czarne króliki.
Srokacze.
Po srokaczu.
Tak, no srokacze zawsze wychodzi, część czarnych, część.
Część takich kolorowych.
Tak.
To wszystkie praktycznie tej samej wielkości.
No bo to są z tego samego okresu.
Z tego samego miotu, tak?
Nie, z okresu, bo to jest z różnych, tylko że nie wiadomo, które jest którego, bo przecież nie odznaczałem, nie, od kiedy są
Nie, z okresu, aha. To ile od sztuki?
50 zł. I jeszcze karzełki wielbłądzie. Znaczy się cytrynowe.
Cytrynowe, łapciate.
Łapciate.
To jest za parkę się.
Za parkę stóweczki.
Stóweczka. I zostały nam te rodzynki na koniec, te piękne.
Piękne, najładniejsze na całym targu.
Tak, dokładnie te sylki lawendowe, nie?
Dzisiaj wieje, to czapki.
Czubate, nie?
Nie, to są białoczuby niebieskie, a to są czubatki te wielbłądzie i złotołuskowane, tylko że młode.
Białoczuby. No właśnie, bo to jak, to są
To są białoczub niebieski.
niebieski, aha.
Ja to mówię lawendowe, bo już się tak... Ale to nie, to jest błąd, tak?
Lawenda jest inna, lawenda jest jaśniejsza.
Jaśniejsza, tak.
Podobnego jest do tego.
Tak, nie ma, czubatek białoczubów nie ma
Do tego jest, do tego.
Tak, tak.
koloru lawendowy.
Do tego jest podobna, ale nie taka, jeszcze jaśniejsza.
Nie ma, nie ma. No to trzeba się znać jednak. Widzi Państwo, że trzeba się znać na wszystkim. A jak to cenowo wygląda?
Od 30 do 40 zł.
No, to zależy od sztuki.
Zależy od sztuki.
Fajnie, dziękuję. A, cukroweczki. To są same młodziaczki z tego roku. Piękne. Jak cenicie od sztuki?
20 zł.
20 zł.
Cen się nie podaje.
A ile taka para podaje się w przybliżeniu?
160.
160. A tu białe brodawczaki, o proszę. Młode z tego roku.
Tak. Pół stówki.
Pół stówki taka para.
Tak? 150. Za parę.
A króliki?
30 zł.
30 zł sztuka. I co, to są feniksy? Te?
Orpingtony.
To ile taka parka?
150 za trójkę.
100, o, to co mamy całą trójkę, 150 zł. A kogutek?
Stówę.
Dziękuję ślicznie.
Leciał gdzieś mietłę, szukać mietłę, ale po ile mu nie powiedział, po ile mu to.
A, nie powiedział. A ta czajka saksońska też nie powiedział, nie?
Nie. O, może zaraz to przyjdzie.
A, to wie pan, ja teraz jestem w tej chwili, później to już...
No tak, to nie wiem, panie, bo to...
No rozumiem, czyli nie podamy cen.
Nie ma problemu.
Pięknie, to z tych kanarków, tak?
Kanarki, tak.
Piękne, tu kanarki, a tu też kanarki.
Tak, tylko tu są samice, a tu samce.
A, samczyki.
Tak, tak.
To ceni pan od sztuki, od pary.
Od sztuki. 50 samica, 50 ta koroniasta biała 60, samczyki 70, 80.
Koroniasta biała. A, już ta, na pierwszym planie taka widać jakby
Tak, no bardzo ładna samica, no.
6 dych taka.
Za tę czapeczkę trzeba choć dziesiątkę wziąć.
Jasne, jasne, bo to się odznacza.
Tak.
Fajne, piękne ptaszki. Jedyne na tym targu. Dziękuję ślicznie.
Proszę, proszę.
Straszer murawski.
Dzień dobry, witam. To jest, tak, z trasera morawskiego mamy. Jak, tak.
Niebieską samicą bezprędową.
Jak to cenisz? Od sztuki może.
To po 4 dychy, no.
Po 4 dychy.
Jak ktoś będzie chciał kupić, to się dogadamy.
A king pojedynczy?
Tak samo.
Na koniec do tych ptaszków podamy telefon.
Samica po...
No tu masz i parę.
Kochimów, tylko że kogut to jest lok, a kurka jest gładka, nie?
Tak.
Złota.
Ile za taką parkę?
Cenię się 150.
A te dente z tych po dwie dychy.
A te to po dwie dychy.
A te czarne?
Tu jest Jersey Gigant, to jest młody kogut i kurka z zeszłego roku. No to po 7 dych, no.
A przepióreczki?
Te po 15, a te małe po dychu.
Te małe po dychu. A te, co tam białe się przeplatają, to jest po 15.
Tak.
A pozostałe?
A tutaj są po 5 dych. Brahmy. Koguty. Jedna kokoszka jest tutaj. Wszystkie żółte. To 180 cenią, ja wiem. Zaraz się gołąb pierzy, nie ma wyglądu.
Tak, tak. No ale i tak zadbane, piękne gołąbki.
Bagnety stówkę za parę. Jest para czerwonych, para czarnych.
Nie. Bagnety to jedyne na tym targu. Tak się prezentują pięknie. I barwa upierzenia super. Oj, to tam czerwone, tu czarne, no.
Tu czarne, no.
Czarne pstre. Ta sama cena za te...
Ta sama cena.
A pawiki?
6 dych za parę. Wiadomo, zima idzie to.
Tak, tak.
Zboża potrzeba.
<laughs> No.
A jest tego, bo choroba postępuje.
<laughs> A tu
No i tu bojowce, 3 stówki para.
bojowce 3,5 stówki, a na górze?
Tak, dwie kury jersey. Zielonóżki. No po 5 dych to też po 5 dych za sztukę, no. To zależy od kupca, jak ktoś sam by chciał wziąć, to
Bo ostatnio w komentarzu było zapytanie odnośnie tego strasera. A telefon do tego, bardzo proszę.
powiedz telefon może.
724 365 219.
724 365 219.
Jakby tam ktoś zainteresowany.
Na imię mam?
Łukasz.
No, do Łukasza bardzo proszę.
Nie święty, ale Łukasz.
Łukasz, dziękuję bardzo. Polskich po 50 zł, a garbonosy?
Garbonosy 100 zł.
A pawiki?
Pawiki chyba po 120 za parę chyba.
Nie, no piękne sztuki, jak to nie pokazywać? Dziękuję ślicznie.
No, za dwoje 4 dychy.
Za dwoje. 4 dychy, a ten bok?
Na bok to 15 zł, 20.
Dziękuję bardzo. No widzi pan. No właśnie ja nie wiedziałem, kumru to po prawej. To mówi się szczekacze na nie.
Tak, szczekacze.
Ile taka parka?
Nie wiem, 40 zł.
40 zł. A Budapeszty?
A te to po dychu.
Po dychu. Ale tu mamy fajne dente z tych pomorskich.
Pomorskie, tak.
Ile taka parka?
Te 120, a to 50.
To mniejsze 50.
Tak, bo to samica, piżo się teraz, to wie pan.
No, wiemy. I tu też Budapeszty.
Rysie, te są Budapeszty, to jest winerka i srebrniak.
A winerka, bo winerka mnie ciekawi.
Winerka jest ta.
Tak, to ile za taką winerkę?
20 zł.
20 zł.
20.
A rysie?
A rysie po 15 zł.
A
Bo to są młode.
A to jest rzeszowski, 30 zł.
30 zł. I to został nam srebrniak tam w rogu, nie?
Ta, samiec srebrniak, tam za 20 zł.
Do 20 zł. Dziękuję ślicznie. Dente czubate po dwie dychy sztuka. Króliki po 80. Młode po 40. Po dwie dychy, tak? Po 20 zł takie ładne ptaszki. Ale jednego gołąbka z tych mi pokażesz. Może ja kupię wreszcie i od ciebie. Bo to mówią, że ja gołębi nie kupuję, ale ja kupuję też. Bo już dawno nie byłem. A klatka pełna.
Klatka pełna, tak jest.
Zamiast się sprzedawać, to się dokupuje.
Nie, nic nie dokupione, proszę pana.
Nie? Mhm.
Nic.
To mewkę orientalną gościuś pytał wczoraj, czy jest.
Nie ma.
Dzisiaj blondynetów, satynetów nie będzie. Z mewków orientalnych też nie. A to co to? Jak to cenowo wygląda? Wiszwanczyki?
Wyśwance po 10, Budapeszty po 10. Co tam jeszcze? Kasztany po 10, po 10 zł.
A neweczki?
Neweczek 20 zł, winerki po 20 zł, czaposz 20, cepelka 20 samica. Pocztowe od 10 do 20,
To pocztowe od 10 do 20, a rysie?
ryś 30, tamten 20.
Aha, ten biało-czerwony 20, a ten duży 3 dychy.
Jedzie, 20.
Na tu orliki wysokolotne?
Nie ma.
Nie ma. A białogłówki jakieś?
To są rolery angielskie para.
A to masz. Z zagranicznych masz coś. Słowaka masz.
Tak, Słowak, młody,
Słowak młody.
ten
Tylko już tlen mniejszy, a te ładniejsze to jest dwa.
SK
24.
24. Ile taki?
Młody. 30 zł.
30 zł. Dziękuję. A te? To nie twoje?
Które?
Te.
Pawiki po 15 zł.
A wywrotki, tak?
Tak, wywrotki po 25.
Dziękuję ślicznie.
Lublin jest mniejszy od Opatowa, znaczy jeśli chodzi o targ. Mniej ludzi było. Mówią, że takie miesiące jak czerwiec, lipiec, sierpień to mało ludzi. A to jeszcze gołąbek.
No to zawsze, co bazar jesteśmy, tak? W internecie.
No właśnie, o to chodzi. A zeberki jak cenowo u pana?
30.
30. A co jest najdroższe?
No nie ma takich drogich, no.
A te gołąbki?
Gołąbki 70, 60.
Sztuka.
Tak.
A papugi?
Papugi no 80, to są świergoty. A te faliste 25, 30.
Piękne okazy.
Budki lęgowe, piękne. Różne, można kinkiety robić z tego.
Tylko w Opatowie. Pan jest pierwszą i trzecią niedzielę, tak? A jak to cenowo?
Pierwszą, trzecią niedzielę, bo ja jestem też zapatą.
No, a jak cenowo wygląda te budki? Bo to właśnie nie filmowaliśmy tego, nie podawaliśmy cen.
No różne, od 15 do 35.
Od 15, aha, czyli największa 30, najmniejsza 15.
Tak, o, tak jak te 30.
O, 30 zł, tak. Dzięki.
To są i bardzo dobrze się sprawują jako na zewnątrz dla wszystkich ptaków budki lęgowe.
Fajnie, dziękuję ślicznie.
Bardzo ładne.
Ta na górze to jest Rozella Królewska.
Nie, to jest szkarłatka królewska, ta na górze.
Bardzo piękny kanał.
A ta na dole to jest rozella królewska. Są dwa rodzaje ptaków, całkiem inne.
Szkarłatka. To znaczy obrączkowana. A jak to cenowo wygląda?
Ta na dole do wzięcia 220, a ta u góry 650.
I to nie ma ceny do negocjacji, czy jest jakaś cena do negocjacji?
No ja już tak zeszłem, nie? Bo tak to 700 ceni, a 250 te na dole, no ale już tak powiedziałem.
Ale po to targowica, żeby targować się, nie?
No tak, to trzeba się targować, zgadza się, zgadza.
No nie tak, no coś.
Cena do worka nie idzie, nie? Także to jest właśnie, po to jest targ, żeby się dogadywać.
Targować. O to chodzi.
Fajnie. Dziękuję ślicznie.
Samiec.
Turkoty dwuczubę, 6 dych para.
No
O, dzień dobry. Pańskie? Pańskie? Nie. Pańskie?
650 do wzięcia.
To z tego, zacznijmy od tych.
Czekaj, tamto to nie wiem, to ile. Nie moje.
Dobrze, a to co pańskie to po 5 dych jak lecą.
5 dych, takie piękne kurki. Dente młode po 15, dorosłe po 20. King 4 dychy.
Jak kurczę, bo tutaj on, jego psu można pokazać w telewizji, nikt nie będzie oglądał.
Ale to jest nie mój, tylko jego. Dwie dychy dam za niego.
No proszę, jaki piękny ryś. To jest pan, pani?
No. Pan.
Pan. A ile taka para czarnych?
Ale to podyszę.
To po dysze.
To wszystko podyszę oprócz Rysia.
O proszę, dziękuję bardzo. Nie?
To są młode, te.
Ale ten żółty, czerwone, to ile od sztuki takie? To nie będzie dobrze widać.
Po 3 dychy. Tanio.
Po 3 dychy,
No za tę stówkę.
stówkę te białe. Ale piękne.
No wszystko pięknie, tylko że nie ma kupca.
Jakiś brodawczak. Taki orlik, orliki.
Nie, ten orlik. Bo zawsze jest inny.
I ile taka parka orlików?
<laughs> No ile, to coś to mówić, to. Ja kupowałem po 50, a żeby po 40 dały, to było dobrze.
Aha, a te... No tak, tak. Ale przypuszczalne ceny to trzeba podać tym, co nie mogą, bo oni czekają właśnie, czy coś się zmieniło, czy to ceny idą w dół, czy do góry.
Pawiki kupowałem po 50, boki, inne.
A dzisiaj są po ile?
A ja wiem, no
Ile za parkę?
25 za sztukę, żeby kto dał.
No to 50 zł parka. A turkoty dwuczubę?
No stówkę, za stówkę żebym sprzedawał.
Aha. A rysie takie piękne?
A 5 dychy żem cenił i to.
5
Garbacze po 50 sztuka. To jeszcze to w tym to tak bardzo nie widać, bo pokulone.
Tak, tak, tak. Ale nie, no widać, że rysie, turkoty dwuczubę bardzo ładne. To nie ma co narzekać. Piękne.
No są ładniejsze, bo jeszcze mają dłuższe pióra.
Że nie będzie.
Taki piękny czerwony. Dziękuję ślicznie. To są tych srokaczy.
Srokacze są tu po środku.
Aha. A ten srebrny?
To jest WJS.
Jak go cenisz?
To jest młody samczyk, 65 zł akurat za niego.
A ten z prawej, ten...
To jest samiczka wiedeńska niebieska. Za nią stówkę. Ale ciężko chyba będzie.
A srokacz? Czy...
Srokacz jest samiczka i samczyk, no i po sztukę za 150.
I zostało nam?
Tu samiczka jest kalifornijska i baranek samiczka. Za baranka 110 cenia, za kalifornijkę 90.
Dziękuję ślicznie. Młode z Andaluzów, tygrysy.
Mulemansy. To ile taka parka tygrysów do nabycia? Żeby pan był zadowolony i kupując 8 dych. A mulemansy? A z tych andaluzów te młode?
3 dyszki.
A tu takie fajne ubarwienie tych kaczek. Co to?
80 zł saksoński.
Saksońskie, piękne. A kurki?
4 dyszki.
Naprawdę śliczne. Staropolska czubatka. No to rzadko, rzadko spotykane, bo tutaj filmuję i dopiero pierwszy raz widzę takie. To ile taka parka do nabycia? No jak, no nie, to nie można powiedzieć nie ile kto da, bo ktoś powie, że nic nie da, no jak? 180 gdzieś, tak w przybliżeniu. Fajne.
To są kochiny? Kochiny?
A te czarno-białe?
Dwor.
Tańsze są. Dużo? 60-70 zł dworki sztuka. Dziękuję ślicznie, zapraszam do drugiej części.